Siemano widzowie, macie tutaj odcinek z Dragona 50 łapek, daję wam texturepacka, konkurs na Emeraldy na moim Discordzie, gdzie też będzie texturepack, link w opisie. I zasubskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów, zostawcie łapę w górę, bo live'y też się będą pojawiały teraz często chyba. Szoty z moich live'ów oraz ekskluzywne shorty moimi oczami będą na kanale Szmatek Szoty, więc zapraszam, pozdro.
Chuj ci wszystko, co masz do powiedzenia. Jestem pod wpływem dragów, nie mam nic do stracenia. Wracaj do swojego kraju, krzyczy pies rasista. Prawie że twoja kobieta przejdzie na islam. O, 5 gwiazdek hotel, 5K na stopie i 5 gramów w joincie. Hotel lobby mam na wieczór eskortkę. Kluczyk zostawiam furę, parkuję portier.
Najlepszy gracz na serwisie ma pierwszą topę.
O, wbiłem. Zajebiście.
Co to jest?
Nie, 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 Kamil PvP.
A byś zrapał mi później?
Nie.
Dobrze, później ci zrepam.
Skończony. Trzy perły, ale chłop skończony.
Dobrze.
To do mnie, do mnie.
Ej.
Lag jest.
No.
Waliło mnie serwisem. Znaczy, nie wiem, czy to można nazwać serwisem.
Zabiłem.
Oczywiście, no.
O, jest kurwa seks.
No nie, ja już jadę.
Zabiłem.
No nie krzycz to.
Słuchaj, bo kurwa jakiś raper jest kurwa
Czy ja?
Jest kurwa?
no nie kurwa ten od TikTokera.
Mam to. Boże, czemu tak przyklinacie? Boże, dziecko.
Idę prostą drogą, macham kołem, przeciągałem.
Jas.
Co?
Nic, kocham cię, mój malutki.
Pluję na ciebie.
Pluję na maczugę, później duszę i połykam, o je.
Mam to.
O, pam, pam.
Zaraz mnie kurwa jebnie chyba, nie? Masz kotki? Zabiłem go, kurwa. On już siedzi. Ma 2,5 HP.
Jestem na koksie, pierdol się dziwko, beka z siebie, mam drugiego. No przecież, co ty kurwa robisz? Ściaku.
Dobiłem.
Gdzie to się kurwa klepie?
No. Tak po skosie musisz.
Jestem.
Patrz. Dobra, no spokojnie poda, pozdobyć się. O, co on robi?
No co ty kurwa? Co ty robiłeś w tym momencie?
5 HP on ma.
Ej, czemu ty mnie odknokowałeś od niego?
5, o, gitar. Helikopter w ogniu robimy.
<laughs> No, to niezły. To niezły kurwa helikopter.
Trochę
Złapa go!
No w rozwoju.
zbanują go kiedyś, nie?
Dzwoń po zborka!
Pomocy kurwa.
Nie. Ej, to jest!
Ej ty!
Nie, tego wkleił, ty! Oj, zabił. Gdzie tam? Pleb! Na dwóch!
Ej, czemu?
Ej, on jest odpalony, ja mam dwa refy.
O!